'Cause it was the first time the kids ever wrote their own names. It was the first time, I'm sure. Oh, when was the last time the kids ever checked their own weight? All in a picture, I'm sure. If you call me by my name, if you take me with the shame, if you call me by my name. So when was the last time that you knew the kids were alright? When was the last time you knew? You never know, all of our bodies, they used to be perfect back then. All of our bodies, I'm sure. If you call me by my name, if you take me with the shame, if you call me by my name, it's the blue light, it's the blue light, keeping you awake, awake for sure. It's the blue light, it's the blue light, keeping you awake, awake for sure. If you call me by my name, you could take me with the shame.
If you call me by my real name.
Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
W dzisiejszym meczu Napoli gra przeciwko Chelsea. Przyjrzyjmy się ustawieniu wybranemu przez trenera Napoli na dzisiejszy mecz. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Realizator prezentuje nam teraz dzisiejsze ustawienie Chelsea. Wyjściowo mamy system cztery trzy trzy, trzech napastników, w tym środkowego nieco z przodu.
Ustawienie zrównoważone, ale i raczej ofensywne. Szeroko grający boczni napastnicy mają dobrze dośrodkowywać do egzekutora na pozycji klasycznej dziewiątki.
Centra w pole karne, przepychanki. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Allan. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dawid Ospina. Milik. Piotr, dobre podanie za plecy obrońców. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Eden Hazard, Gonzalo Higuain. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Loftus-Cheek. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, piłka oddana w zasadzie bez walki.
No, udało się przejąć. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Arrizabalaga. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Piłka wybita z pola karnego. No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Jose Callejon. Milik. Piłka znalazła się poza boiskiem, w związku z czym rywale wznowią grę od bramki. Pedro. Przeciwnicy przejmują piłkę. Dogranie górą do Callejona. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Świetna akcja w obronie. Ładnie! Wybijają teraz do przodu. Callejon niebezpiecznie. Nie udało się zbudować przewagi. Piotr Zieliński. Jorginho. Azpilicueta.
Kibice gwiżdżą i buczą. Nie trudno domyślić się, co sądzą o decyzji sędziego. Karnego jednak nie ma.
Higuain. Hazard. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Coś niesamowitego! Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Hazard teraz sam na skrzydle. Higuain strzał! Piłkarze Chelsea wywalczyli rzut rożny. Hazard dośrodkowuje z rożnego w pole karne. Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane.
Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Rewelacyjna postawa, celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Loftus-Cheek.